Woda jest jak czas.
Zaczęła, patrząc na strumienie.
Nieważne, jak bardzo się starasz ją łapać, zawsze ucieka.
Jej dłonie bawiły się, tworząc strugi, które ulatywały niczym marzenia z dłoni śpiącego. Krople, chwilowo złapane w jej rękach, mieniły się tęczą, zanim znowu opadały na dno.
Woda, niby jak lustro, odbija świat, ale fale i wiry na jej powierzchni zniekształcają tafle, ożywiając jej istnienie. To przypomina mi prawdziwe życie. Lustro jest perfekcyjnie gładkie. Obiecuje tylko szczęście i radość. Nasza ludzka naiwność próbuje w to wierzyć, że to piękniejszy świat. Jednak to tylko złudzenie, bez fal nie ma życia. Nasze pragnienia lub to, przed czym uciekamy, falują naszą codzienność. Nawet czasem zdarza się sztorm, po którym nadchodzi cisza i to nadaje sens naszemu istnieniu.